Hejka, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem i będzie to wrap-up, ale zanim to chciałam się pochwalić, że mam nowe lampy i teraz mogę nareszcie nagrywać o każdej porze dnia i nocy. Jak widzicie, teraz jest zmierzch, a ja tutaj mam dzienne światło, te lampy są super. Co prawda na razie tak stoją, tak jak je ustawiłam i zobaczę, jaki będzie efekt. Nie miałam jeszcze czasu się nimi pobawić, ale jak tak patrzę w podgląd, to mam wrażenie, że ten film wygląda już lepiej, tak nawet z po prostu ustawionymi lampami. Mam nadzieję, że będzie trochę lepsza jakość, co prawda na cuda nie liczę, bo ja nagrywam przednią kamerą aparatu telefonu po prostu, <laughs> więc no tutaj zawsze ta jakość będzie taka, jak kiedyś też do mnie przyjdzie to, że kupię sobie aparat, to wtedy może już będę miała taką jakość, której będę wreszcie zadowolona. Dobra, przechodzimy do książek. Pierwsza, Lincoln Highway, strasznie jest ciężko to wymówić, Amor Towlesa, świetna książka, absolutne 5 gwiazdek, historia chłopaka, który wychodzi z poprawczaka i musi zaopiekować się swoim bratem, ponieważ tata nie żyje, który się nimi opiekował. I oni postanawiają wspólnie, że zostawiają ze sobą przeszłość, swój dom, miasteczko, farmę i z jednym plecakiem ruszają w podróż. Tak, jak dobra była ta historia, jak ona była ciekawa, jak świetnych miała bohaterów, to ja się w ogóle nie spodziewałam, bo po opisie tej książki nie byłam na 100% pewna, czy to będzie coś dla mnie, a teraz wydaje mi się, że ta książka podobała mi się bardziej niż Dżentelmen w Moskwie. Tamta była poetycka, tamta była pełna metafor, no była piękna, ale po tej już widzę też, że autor jest na innym etapie pisania książek, tworzenia bohaterów. Bo tak jak w Dżentelmenie w Moskwie mieliśmy dwie, trzy postacie, które były ciekawe i one budowały nam całą fabułę, tak tutaj mamy ich kilka i one są różne. One są... Takich osób nie spotyka się może na co dzień w życiu. One były dla mnie dziwne, podejmowały dziwne decyzje, ale było to tak napisane, że ja w całości wierzyłam w tych bohaterów i w to, że oni właśnie tak by postępowali, jakby postępowali. Jeżeli chodzi o klimat tej książki, to absolutnie amerykański, motele, podróż, ten sposób życia, ten sposób myślenia, sam opis tego miasteczka, tej farmy, na której wcześniej mieszkali, to znamy z amerykańskich filmów, natomiast tutaj sama fabuła po prostu była dużo lepsza, dużo ciekawsza i w ogóle nie była schematyczna, w ogóle nie była sztampowa, to było coś dla mnie nowego. Jak się wciągnęłam w tą książkę, to nie umiałam sobie jej odpuścić. Także Lincoln Highway polecam. Dla mnie 5 gwiazdek, nie mam żadnych zastrzeżeń do tej książki i no, cieszę się, że takie książki powstają, że na nie trafiam i że je czytam, bo no właśnie dla takich historii właśnie chce się czytać książki. Świetna, świetna. Chociaż z opisu nie powiedziałabym, że to coś dla mnie.
Kolejna Córka Królowej Oceanu, Trishi Levenseller. Ta książka mi się podobała tak średnio. To jest drugi tom. Pierwszy tom był fajny, ciekawy, to jest lekka przygodówka, young, fantastyka o syrenach, o piratach, o morzu, o jakimś złym bohaterze, antagoniście, który jest do cna zły. Natomiast tak jak pierwsza część właśnie była dla mnie świeża, była przyjemna, tak tutaj mieliśmy taki schematyczny romans, który się ciągnął przez całą książkę. Zakończenie było jakieś takie pospieszone. Generalnie miałam takie poczucie, że ta książka jest gdzieś taka niedopisana do końca. I chociaż, no nie powiem, no przeczytałam, było to lekkie, było to przyjemne. Gdzieś tam pod koniec nawet się zrobiło, mam wrażenie, trochę ciekawsze. Natomiast no nie potrafiłabym tak z czystym sumieniem powiedzieć, że ta książka jakoś niezwykle bardzo mi się podobała. Gdybym miała dawać jej gwiazdki, to dałabym jej dwie. Takie można przeczytać, ale no nie będzie to coś, co jest nowe, coś świeże, tylko to raczej jest takie napisane, trochę ma nowych pomysłów, ale jednak opierających się na jakichś tam schematach. I tak miałam wrażenie, że naprawdę w tej drugiej części można było zrobić coś ciekawszego, można było gdzieś tam bardziej poszukać jakiś nowy pomysł, albo jeżeli chciało się iść już w jakiś taki schemat, to można też było to zrobić dużo lepiej, bo ta książka na to pozwalała, a tak mam wrażenie, że gdzieś tutaj oglądaliśmy coś, co po prostu, czy czytaliśmy coś, co po prostu nie, no, między tymi bohaterami głównymi była taka chemia i tak od samego początku wiedzieliśmy, jak ta książka się skończy, że sama sobie odebrała całe napięcie i tak po prostu zaczynałam czytać tą książkę i pomimo tego, że fajnie, że niektóre elementy poszły w tym kierunku niż byśmy mogli się spodziewać, ale jednak od początku wiedziałam, jak ta książka się skończy, no to tak nie byłam jakaś bardzo ciekawa i ta książka mnie nie zaskoczyła i ja nawet przez sekundę nie wierzyłam, że ona mnie zaskoczy. Kolejna książka to Pierwsza przychodzi miłość Emily Giffin. I jak ja sobie ponarzekałam na tamtą książkę, to co ja bym musiała narzekać na tą? Naprawdę, no tak mi się nie podobała ta lektura, jeżeli chodzi o fabułę, że nawet nie zdajecie sobie sprawy. Ja w tej książce nie uwierzyłam w nic. Dosłownie nie uwierzyłam w bohaterów, nie uwierzyłam w fabułę, nie uwierzyłam w podejmowanie decyzji, nie uwierzyłam w reakcje międzyludzkie, w relacje w nic, absolutnie. Mamy tutaj dwie siostry, które żyją w cieniu tragedii, żyją w cieniu śmierci ich brata i poznajemy ich losy. I tak można powiedzieć, że w czasie rozwoju fabuły zaczynamy dostrzegać, że ich życiowe decyzje były podejmowane właśnie dlatego, że zmarł ich brat.
I generalnie byłoby to coś ciekawego, ale mogłoby być to coś naprawdę dobrego, nawet w takim obyczajowym, trochę lżejszym stylu pisania autorki. Natomiast tutaj się tak dziwne rzeczy działy i po prostu ja tak nie lubiłam tych głównych bohaterek. Jeszcze nigdy w życiu mi się nie zdarzyło, żebym ja aż tak nie lubiła głównych bohaterek i one między sobą się nie lubiły i ich relacja była naprawdę, no, po pierwsze była niedojrzała, po drugie była toksyczna, po trzecie one nie potrafiły ze sobą zamienić dwóch rozsądnych zdań i one naprawdę, one same między sobą się nienawidziły i to może była jedyna rzecz, w którą uwierzyłam w tej książce, dlatego że ja też ich nie lubiłam, więc wierzyłam, że one między sobą też mogą się nie lubić. I ja przeczytałam wcześniej, ta autorka miała taką trylogię, mi się wydaje, to było coś pożyczonego, coś niebieskiego i pamiętam, że tamte książki bardzo mi się podobały i dlatego tą wzięłam. Ja ją mam z biblioteki, ale nie wiem, czy już zmieniło mi się to, jakie książki lubię czytać, że wolę trochę dojrzalsze fabuły, natomiast no, lekkie też często czytam i mi się podobają, więc no nie wiem. Natomiast no, tej książce daję 2 gwiazdki tylko dlatego, że to było lekko napisane. Kolejna książka Nad Niemnem. Pierwszą część czytałam we vlogu. Bardzo mi się ta książka podobała. Już wyjmę tą stukającą zakładkę. Bardzo mi się ta książka podobała. Genialne opisy przyrody. Wiecie, człowiekowi się też zmienia, jak czyta książki, bo kiedyś te wszystkie opisy bym pominęła, czytałabym tylko dialogi i no generalnie też bym tą fabułę jakby poznała. Natomiast teraz te opisy, to było piękne, to było tak coś nostalgicznego, tak coś kojącego. Czytałam i tak jak pierwsza część mi się podobała, druga część podobała mi się znacznie bardziej. To jest oczywiście bardzo wolna historia i powiedziałabym, że pierwszy tom to w zasadzie był taki wstęp, takie poznajemy miejsce akcji dramatu albo romansu, <laughs> zależy dla którego bohatera. Poznajemy właśnie bohaterów, natomiast druga część już tutaj poznajemy Justynę i Janka trochę bliżej, zaczyna się jakaś ich relacja. Justyna jest osobą z dobrego domu, co prawda nie ma pieniędzy, nie ma posagu, ponieważ tata ze względu na decyzje, jakie podejmował, stracił swój majątek. Ona mieszka w Korczynie u swojego wuja bodajże. No natomiast jest na pewno osobą wyżej sytuowaną niż Janek, który pochodzi z chłopstwa, no i który zajmuje się obejściem, tak? Jest rolnikiem, farmerem, nie, farmerem nie, <laughs> jest rolnikiem. W Polsce chyba nie ma farmerów, widzicie? Ja jestem dalej pod wpływem Lincoln Highway.
No i oni tak widać, że pomiędzy nimi jest chemia, Justyna jest zaciekawiona ich życiem, jest tym zafascynowana, zawsze lubiła być blisko przyrody. No i generalnie bardzo jej się podoba, jak blisko z przyrodą żyje Janek. Zaczyna poznawać jego życie, też zaczynamy widzieć, że podoba jej się to i coraz bardziej widzi taką miałkość właśnie życia we dworze, bo tam też mamy bohaterów, których też nie za bardzo polubiłam. No ale widząc przykład ich życia, to coraz bardziej jej się właśnie tutaj podoba życie na roli, gdzie masz określone zadania, jesteś produktywny, jesteś do czegoś przywiązany. Natomiast z drugiej strony no ona też czuje się taka pomiędzy, tak? No bo z jednej strony jest osobą z dobrego domu, jest osobą lepiej sytuowaną, ale z drugiej strony nie ma majątku i o wszystko w zasadzie, gdyby czegokolwiek chciała, to musi się prosić wuja. No a tutaj jednak pracą własnych rąk jesteś w stanie zapewnić sobie jakiś byt lepszy bądź gorszy. I dodatkowo mamy jeszcze jedną historię miłosną, właśnie taką pomiędzy osobami różnych stanów, dzięki której widzimy, przed jakim dylematem będzie zapewne za niedługo stała nasza główna bohaterka, no bo jednak wyjście za mąż za chłopa byłoby sporym mezaliansem i mogłaby być też narażona na kpiny. Świetna ta książka, naprawdę. Jest wolna, trzeba się w nią wgryźć, trzeba być uważnym, trzeba się przyzwyczaić do języka. I to jest właśnie też wielka zaleta tej książki, że widzimy różnicę pomiędzy tym, że rozmawiają dwie osoby we dworze, a później na przykład rozmowa toczy się w takiej chłopskiej chacie i tutaj zupełnie innym językiem, bardziej takim potocznym się posługuje. W tej książce jest dużo smaczków, tylko trzeba mieć cierpliwość i trzeba tak się nad nią pochylić, żeby je dojrzeć. To nie jest taka książka, którą sobie szybko przeczytamy w przelocie i coś tam do nas dotrze, a tak naprawdę to chcieliśmy dobrą książkę akcji. Nie. Tutaj musimy się nastawić właśnie na czytanie powolne opisów, na zastanawianie się nad tą książką i co w zasadzie autorka chciała nam nią powiedzieć. Jestem super na tak, będę czytała zaraz trzecią część i czuję się <laughs> wdzięczna sama sobie. Wiem, jak to brzmi, ale czuję się wdzięczna sama sobie, że się za nią zabrałam. Kolejna książka to We mgle Lisy Gray i powiem Wam, że ta książka naprawdę mi się podobała. Najpierw przeczytała ją moja mama i była taka, ale ja ją przeczytałam i powiem, że fajna. To się rzadko zdarza, bo zazwyczaj to mojej mamie się wszystko podoba, a ja jestem taka, no ale chociaż raz coś innego.
Nie chciałabym powiedzieć, że to jest jakaś pięciogwiazdkowa książka, nie zrozumcie mnie źle, to są 3 gwiazdki, tutaj było multum mankamentów, ona mogłaby być znacznie bardziej rozpisana, znacznie ciekawiej podejść do tematu, który Wam zaraz zarysuję tutaj mniej więcej fabułę, ale mimo wszystko było to lekkie, przyjemne i bardzo dobrze mi się tą książkę czytało. Właśnie, fabuła. Główna bohaterka, pani detektyw, właśnie skończyła jakąś sprawę, siedzi sobie w barze i dostaje maila. Sprawdza maila, bo czeka na kolejną sprawę, a dostaje maila, w którym jest zaginiona dziewczynka, zdjęcie i w tym zdjęciu rozpoznaje sama siebie. No i jak możemy się domyślać, rozwiązuje zagadkę swojego własnego zaginięcia. Dodatkowo oczywiście nie wierząc w to, że jest zaginiona, bo ona o tym nie wie. Klimat typowo amerykański, tak jak było w Lincoln Highway, tylko tam było to ciekawiej zrobione, trochę z innego punktu widzenia. Tutaj jest to schematyczne. Bary takie szybkiej obsługi, wiecie, tania kawa, szybko jakieś tam hamburgery, tym podobne rzeczy, motele, samochody, Los Angeles, Pasadena, gdzieś tam w tle zdobywanie sławy. Taka mniej więcej to była książka. To nie dotyczy naszej głównej bohaterki, bo ona jednak jest tą detektyw, chce być tą detektyw i w zasadzie też no chyba gdzieś tam pomiędzy tym wszystkim była na właśnie taką osobę wychowana. Jeżeli chodzi o bohaterkę, bardzo ją polubiłam i było to w ogóle coś ciekawego. Zazwyczaj oglądamy jednak policjantów, tutaj prywatny detektyw. Fajna była postać, trochę inna, taka, wiecie, silna kobieta, która ma jaja, która gdzieś tam dąży do tego, czego chce, wie jak to zrobić, zna się na swoim fachu i dzięki temu tą książkę też się świetnie czytało. Mogłoby tutaj być głębsze podejście do tej sprawy, właśnie, że ona jest zaginiona, szuka samej siebie, zaczyna odnajdywać siebie i dowiadywać się o swojej przyszłości. Tego tutaj nie było, tutaj to zostało dużo bardziej tak prosto do celu potraktowane. Sama zagadka na pewno nie była najlepsza i generalnie no, była nieprawdopodobna trochę, chociaż może, nie wiem, może by się zdarzyła. Tu było to jednak tak opisane takim językiem bardziej jakby to była trochę kryminalna bajka, niż jakby to była prawda. Chociaż tu od razu chciałabym zaznaczyć, że jest to raczej nie jeden z brutalniejszych, ale raczej brutalniejszy kryminał. Dziś tutaj mamy tą przemoc, mamy tutaj przemoc wobec kobiet, także mówię, żeby nie było tak, że ktoś szukał lekkiego kryminału, to nie jest Agatha Christie. Tutaj mamy pewien ciężar, natomiast w dalszym ciągu napisane takim stylem, wiecie, że to nie jest tak bardzo realistyczne, żebyśmy to czuli na 100%, że mogło się wydarzyć. Coś mi <laughs> przerwało, jakaś aktualizacja mi wyskoczyła, naprawdę te telefony teraz to robią sobie co chcą.
Natomiast, Boże, czy straciłam wątpliwość? Nie, wiem. Natomiast chciałam powiedzieć, ogromny minus tej książki to na samym początku tej książki, taki jakby pierwszy rozdział, mamy opisany, jak sprawca zakrada się do swojej pierwszej ofiary i jak ją w zasadzie zamordował. I to było tak koszmarnie napisane, to było tak nieprawdopodobne, to był jakiś taki skrót i to generalnie no, było tak źle zrobione, że w ogóle według mnie tego w tej książce nie powinno być, a jeżeli autorka chciała coś takiego umieścić, to to trzeba byłoby dużo bardziej rozpisać i trzeba byłoby dużo bardziej się nad tym pochylić, a to tutaj było jak taka notatka, które trochę to było takie creepy, trochę to było takie w ogóle nie wiadomo co, ale dodatkowo to po prostu taka jakaś, ja nie wiem, no jakby ktoś pisał kreskówkę, że ktoś się zakrada do kogoś, kogoś zamordować, a nie jakby ktoś pisał książkę kryminalną. No ten początek to, szczerze Wam powiem, jak przeczytałam ten początek, to byłam taka, może nie będę tego dalej czytać, no ale zdecydowałam się i w sumie dobrze się bawiłam. Jeżeli czytając kryminały można się dobrze bawić, ale fajne, w sumie coś innego, coś oryginalnego, jeżeli chodzi o, wiecie, no, ten pomysł na fabułę, że ona szuka samej siebie, nawet nie wiedząc, że jest zaginiona i że ma czego szukać. I jeszcze został mi Gone Michaela Granta. Czytałam go we vlogu, możecie sobie zobaczyć, tam mam szerszą opinię, taką bardziej na świeżo, zostawię link w opisie. Natomiast po kilku dniach, po ponad tygodniu od przeczytania tej książki, powiem Wam, że dobrze się bawiłam. Tutaj mamy dystopię, znikają dorośli w jednej sekundzie, zostają dzieci od 14 lat w dół. No i zaczyna się oczywiście chaos, garnki są na gazie, samochody, wypadki, wybuchy, pożary. Trzeba się zaopiekować niemowlakami, trzeba samemu coś zjeść i generalnie rodzi się jeden wielki harmider. Poznajemy trzech bohaterów, którzy jakoś sobie popróbują w tej sytuacji poradzić. A tak ogólnie zarysując fabułę, to rozpoczyna się walka o władzę. Widziałam dużo problemów tej książki i w dalszym ciągu widzę dużo problemów tej książki. Wydaje mi się, że też w dalszym ciągu uważam, że byłby dużo większy chaos i że generalnie liczba katastrof byłaby o wiele większa. Tak jak mówiłam tam we vlogu, to, że działa prąd, działa gaz, to rozumiem, działa woda. Rozumiem, dlaczego autor to zrobił, żeby nie było takich już w ogóle nieprawdopodobności, że tam 14-latek idzie do elektrowni i ją uruchamia. Wiem, dlaczego to zostało zrobione, ale z drugiej strony tak przez cały czas powoduje to, że nie do końca wierzy się w tą historię, ale już to tam jakby pomijając, Miałam gdzieś teraz taką myśl, że to była ciekawa książka. Można było inaczej poprowadzić tą fabułę, jednak to jest no też książka dla młodzieży, wiadomo. Ale było to coś takiego ciekawego, zupełnie innego i mi się tak wydaje, że te książki są trochę jak tak, nie wiem, jak kiedyś się Big Brothera oglądało, że po prostu to było coś nowego i człowiek to oglądał, bo był ciekawy też, jak ludzie się zachowują w takiej sytuacji. Natomiast teraz jakby mi ktoś powiedział, że mam Big Brothera oglądać, to bym powiedziała, że chyba oszalał. Natomiast w tych książkach właśnie trochę o to chodzi, że zastanawiamy się, jakbyśmy się zachowali, co by się działo, czy poszłoby to w tą stronę, czy w tą stronę. No i ta książka taka jest, dość dużo pozostawia po sobie takich rozważań, że zastanawiamy się tak naprawdę, co by było, gdyby. Natomiast no, ja tu ją czytając przez cały czas miałam wrażenie, że chyba nie to. Natomiast gdzieś tutaj było, aha, że druga część to jest głód, więc tak zastanawiam się, że może ta taka refleksja będzie właśnie później, że nagle się zaczynają domyślać, że będą musieli jakoś funkcjonować, że będą musieli sobie produkować tą żywność. Mam nadzieję, że to pójdzie w tym kierunku. Także czytam dalej, bo jestem zaciekawiona. Tak jak mówiłam, sama fabuła może jakoś bardzo mi się nie podobała, ale koncept do mnie przemawia, w związku z tym będę czytała to dalej. Czy się zżyłam z bohaterami? Nie. Oni nie byli zbyt fajnie wykreowani. Tak jak mówiłam we vlogu, oni tacy byli trochę, no wiecie, kujonka, jakiś tam super bohater, czy może nie super, ale bohater i taka osoba gdzieś tam trochę marudząca. Znane trio, natomiast tutaj takie nie do końca im uwierzyłam. Też ta książka czasami budziła taki niesmak, trochę budziła obrzydzenie i tak bardzo często budziła takie, Boże, co wy robicie? <laughs> Czy w ogóle nie to trzeba byłoby robić? A potem mówisz, no dobra, ale to 14-latek. A w międzyczasie i tak sobie myślę, że jakbym miała 14 lat i zniknęliby wszyscy dorośli, to ja chyba bym załadowała, wiecie, jakieś tam do lodówki lody, pewnie piwo, żeby pierwszy raz spróbować i poszłabym na ocean, się dobrze bawiła, grała w piłkę i kąpała w morzu, opalała i miała wszystko gdzieś, a nie rozpoczynałabym wielką wojnę o władzę. Ale nie wiem, może to jakby z konieczności potem ktoś tam, co mądrzejszy wpada na to, że ten, który u władzy, ten będzie decydował o wszystkim i też będzie decydował o podziale jedzenia, podziale no generalnie wszystkich produktów, których tak dużo nie będzie, no bo na przykład jak skończy im się mydło, no to nie wiem, pewnie w jakiejś książce by szukali, jak się takie rzeczy robi. To by było na tyle w tym filmie. Wszystkie książki, które przeczytałam, dajcie znać, co wy żeście przeczytali, czy któraś z tych książek Wam się podobała. Pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o komentarzach i do zobaczenia w kolejnym filmie.